Cześć, moi drodzy, tutaj wasza Krzysia Odcinacu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanałku i zapraszam na drugi superaśny Krzysiu odcinek z Ekstra Gierasy, to nazywa się Duck Life Space. Moi kochani, nie mogę się doczekać kolejnych przygód naszego kurczaczka nieboraczka. Okej, no to play. O, jesteśmy na planecie. O, księżyc, okej, no dobra. Pora coś potrenować. Co tutaj mamy? Bieganie, bieganie, pływanie, fruwanie, spinanie się, czyli nam się pojawia coś nowego. Dobra, zaczniemy od tego. Zobaczcie. Bieganie. Biegnij jak potrafisz. Szybko biegniemy, biegniemy. Dzisiaj mój kurczaczek będzie mało wysportowany, ale nie martwcie się, moi drodzy, będzie cały. I mam nadzieję, że pokona tych kolegów. Zanim to nastąpi, to nakarmmy jeszcze naszego kurczaczka, nieboraczka. Dobra. Patrzcie, jego energia coraz rośnie i rośnie. Zobaczcie, jego energia coraz rośnie i rośnie. Okej, no dobra. Mamy energii 69. Jak fajnie. No dobra. Biegnij jak potrafisz. O, dobra, 26 levelas. Pływanie sprawdźmy. Dobra. Używamy klawiszy strzałek. Brawo. Nie, musimy, używamy no tych bloków, żeby no ich się pozbyć. Używajmy naszą kaczkę, raczej kurczaczka, bo podpisali kaczkę. Trzeba no podniosić te boksy jakieś. No dobra. I trzeba najdalej pływać. Postaraj się bardziej no popływać. Płyń jak potrafisz. No dobra, play. Rozpoczynamy naszą przygodę z naszym Fluret Jane.
To było wowskie hamowanie. O, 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 o. O, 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 o. Jakaś cegła okropniasta padła naszego biednego kurczaczka nieboraczka. Może, zobaczcie, ja mogę jeszcze klikać, nie sądzicie? Łatwo jest, jak się klika. Klikamy te bloki. O, łyku. Oho. Oho, juhu, a. Nic nie widziałem. Okropniaste. Okej, no dobra. Hop, hop, hop. O, jakie było boskie hamowanie. Ała. Ała, to bolało. Zanim to nastąpi, lubię jeszcze inne Duck Life'y. Tych kurczaczków, nieboraczka, jego przygody. Jejku, ale wysoko mierzysz, nasz zwierzaczku, ukochany kurczaczku. Zwierzaczku, uważaj troszkę. Tylko jeszcze 31 poziom i już w końcu, no już mogę się pościgać z kolegą. O, nie jest tak źle. Pływanie. Fruwanie może teraz. Widzicie? Jak klikniemy za szybko, to niestety lecimy w przestrzeń kosmiczny. Ojejku, jak tu jest już daleko. No właśnie. Lecimy potem w przestrzeń kosmiczny. Okej. Pora, żeby polecieć. Leć. Leć. Ej. Za szybko chyba, za szybko. Okej. Ej. Za daleko doleciała ta platforma. Jakiegoś pecha mam. To niełatwa sprawa.
Ale i tak przeżyję. Idziemy potrenować to. Spinanko. Spinamy się, spinamy. I się nie poddamy. Jeszcze raz chcę. Ja chcę jeszcze raz. Krzysiu, chcę jeszcze raz. Okej, spinamy, spinamy. I się nie poddamy. Okej. 8. levelas. Jeszcze troszkę jeszcze potrenujemy fruwanko. Jeszcze może. Okej, no dobra. To nie było teraz takie łatwe. Okej. Za szybko chyba. Jeszcze 30 levelas. Już mogę się ścigać z kolegą. Tym robotowym. Jakiś dziwny ten kolega był. Bardzo podejrzane, bardzo. Ej. Okej. Ostatni, jeszcze jeden krok. Okej, no dobra. No teraz. Fruniemy, fruniemy. O, 30 levelas. 26 biegania, dobra. Idziemy do tej kolegi. Okej. Dobra. 3, 2, 1, go! Tak jak widzicie, ta gierka jest ekstra. Bardzo mi się ona podoba. Ona jest dostarczona też na Androida. O! O, rakieta! Zanim to nastąpi, potrenujmy naszego kurczaczka. Poćwiczmy jeszcze nasze umiejętności. No dalej, kurczaczku, przypomnijmy wszystkie dyscypliny, wszystkie konkurencje. Tutaj właśnie ćwiczymy sobie bieganie. To jest ekstra, szybko, szybko, coraz szybciej, szybciej, szybko, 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 nasz kurczaczku, nieboraczku. O, nie jest tak źle, nie, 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 nie jest tak źle.
Bieganko jest super. Ta planeta, no na księżyc wygląda na serową. Patrzcie tylko, niego jest kawałek sera. Ja, bardzo podejrzane, bardzo. O, jeszcze troszkę klocków. Mam jeszcze dużo. Okej, no dobra. Biegniemy, biegniemy i się nie zatrzymujemy. Szybko biegniemy, biegniemy z całej siły. Szybko biegnijmy, biegnijmy, biegniemy, biegniemy i się nie zatrzymujemy. Co się stało na bagnę? Koło mnie. No dalej, dalej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Coraz szybciej, coraz szybciej. Biegamy, biegamy. Au. O, 37. Nie jest tak źle. Może potrenujemy jeszcze wspinanko? Okej. Spinamy się, spinamy i się nie poddamy. Dobra, dobra. Spinamy się, spinamy i się nie poddamy. O, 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 szybko! Płyń, no szybko! Spinamy, spinamy i się nie poddamy. O! Au, dostał kamorem nasz kurczaczek nieboraczek. Tutaj tyle się porobiło. Ała, to bolało. Dobra. Dobra, 30 level.
Dobra. Szybko spinam się. Nie jesteśmy chyba, no, wysportowani w spinaczce, ale. A tutaj muszę zdobyć 38 levelas. Spinaj się, nasz kurczaczku. Spinaj, spinaj się. Spinaj się, nasz kurczaczku, no do dzieła nasz Blue Red. Nasz sobie radę. Nasz Blue Red Jane, no da sobie radę, jak mi się wydawało. Muszę się wspinać! Szybko, szybko! Uff. O kurczę. Troszkę się spada. O! Spinamy się, spinamy i się nie poddamy. Damy radę, damy radę i pojemy czekoladę. A niby jak? Używamy klawiszy strzałek w górę i w dół. Dzieła, no, a, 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 Blue Red, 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 mój czerwony kurczaczku. No, do, ła, nasz kurczaczku. Dobra. Dokończone, dokończone. Jeszcze to i to już troszkę dokończone, ale jeszcze, jeszcze krok, jeszcze krok. Chcę mieć, no trop. To naprawdę mój kochany trop. <clears throat> No dalej. <clears throat> No dobra. Płyniemy. W zasadzie nie płyniemy. Okej, no dobra. No dobra, hejże, frun. O. Nie, no za szybko chyba zaplunąłem. <clears throat> Coś się zakaszlnąłem, bo chyba język mi się zaplątał. <clears throat> Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale cóż. O kurczę pieczone. O kurczę pieczone. O kurczę pieczone. Ała. Weź, przepraszam, jakiś hałas potem wydał, jakiś dziwny. To chodzi chyba z drzwi u sąsiadów. Bardzo podejrzane, bardzo. Niech... W zasadzie to chyba... Kurczę pieczone. O kurczę pieczone. Jeszcze raz.
Szybko klikamy. Klikamy, klikamy i się nie poddamy. No, to teraz, teraz. O, o, o. Udało się. Jakim cudem mi się udało? Szybko. O, koniec treningu. Dobra, 37 levelas. Dobra. Jeszcze raz. Tak. Dobra. <clears throat> Dobra. Naturalnie może sobie z tym jakoś poradzimy. I co, dobra, co zrobimy, kolego? Dobra. Ale Santo! O, upadli wszyscy, okej. Teraz Santo jak zawsze. I jesteśmy w mecie. 3, 2, 1, go! Spinajmy się! Szybko, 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 szybko! Uff. Na szczęście nasz kurczaczek jest wysportowany. Okej. Okay. 30 levelasach. To nie jest klatka, to życie kurczaczka. Okej. Jak mieć zawsze takiego pecha? Szybko. Upadnij. Upadamy, upadamy i zatrzymać się nie damy. Szybko, szybko. Uff. Nasza drużyna jest pierwsza! Wow! O, co to takiego? O, zaprasza nas. O, jakąś chmurkę. Lecimy. O, planeta nowa. Za to, moi drodzy, chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanałku. Żegnam się z wami. Cześć, kochani, i do usłyszenia. Tak zawsze. No, cześć, kochani, i do usłyszenia.